Zima powoli nas opuszcza, więc coraz więcej osób zastanawia się nad kupnem nowego roweru, ale niestety wygląda to tak, że kiedy taki rower już wyciągamy z tego kartonu, nie jest on w pełni gotowy do jazdy i warto zrobić kilka rzeczy, o których dzisiaj Wam powiem. To, że musimy przykręcić kierownicę, przednie koło i pedały, to wszyscy oczywiście wiedzą, bo tak zazwyczaj przychodzą do nas rowery, ale zanim wsiądziemy na nasz wymarzony rower, czego nie możemy się na pewno doczekać, warto zrobić jeszcze kilka rzeczy. A zaczniemy sobie od napędu. Często macie za kasetą takie plastikowe nakładki. Ich zadanie ma być takie, że kiedy zrzucimy łańcuch i przerzutka nie będzie dobrze wyregulowana, może spaść nam ten łańcuch po prostu za kasetę i możemy na przykład pourywać sobie szprychy. Sam zamysł jest bardzo dobry, ale finalnie wychodzi to tak, że ona bardzo szybko pęka, zaczyna nam szumić, strzelać, więc to jest warto zdemontować, a dobrze wyregulowana przerzutka nie powinna nigdy zrzucić Wam łańcucha za kasetę, więc tym należy się zająć, żeby tą przerzutkę wyregulować odpowiednio dobrze. Jej zakres powinien być taki, żeby dobrze wrzucała największą zębatkę, ale nie zrzucała łańcucha bezpośrednio za kasetę, więc to polecam Wam na początek wyrzucić. Oczywiście ja nikomu nic nie rozkazuję, bo są też fani takiego rozwiązania. Ja osobiście fanem takiego rozwiązania nie jestem, więc zawsze to demontuję, dobrze reguluję przerzutkę i wszystko jest ok, ale jeżeli lubicie mieć takie coś, no to zostawcie sobie. Do plusów takiej podkładki możemy też dodać to, że kiedy będziemy czyścić swój napęd, teoretycznie część tego oleju i brudu z łańcucha nie będzie przedostawała się na tarczę hamulcową, bo mniej więcej do połowy wysokości kasety taka właśnie podkładka będzie nam to blokować, niżej już niestety nie, no ale oczywiście będzie mniejsza szansa na zabrudzenie tarczy hamulcowej, ale są też takie specjalne nakładki do mycia roweru typowo, wsuwamy sobie za kasetę i wtedy mamy pewność, że nasza tarcza na tym nie ucierpi, więc możemy to rozwiązać w taki albo w taki sposób. Więc podsumowując, taka podkładka, nakładka, każdy nazywa to inaczej, ma dużo plusów i dużo minusów. Ja osobiście polecam ją zdemontować. Drugą rzeczą, którą warto jest zrobić, to czyszczenie całego napędu i smarowanie łańcucha. Pewnie pomyślicie, no ale po co czyścić napęd, skoro jest fabrycznie nowy i nie ma tam brudu? Jest to oczywiście stwierdzenie prawdziwe, ale mamy na komponentach smar zabezpieczający, tak zwany magazynowy. W warunkach magazynowych on bardzo fajnie zabezpiecza nam metalowe komponenty przed korozją, ale do jazdy bardzo średnio się nadaje, bo wszystko lepi się do niego jak muchy do lepa. Wystarczy, że przejedziecie sobie po łańcuchu palcem i poczujecie ten smar. To jest bardzo warto zmyć. Jeżeli już przy napędzie jesteśmy, no to przy okazji warto sprawdzić sobie od razu działanie tego napędu, bo często jest tak, że chociażby przy transporcie mocno cierpi hak przerzutki, bardzo się wygina, wiadomo jak kurierzy dostarczają paczki, czasami po prostu coś ulegnie zniszczeniu i wtedy szybko możecie sobie jakiś komponent, który nie działa poprawnie, zareklamować i liczyć na nowy. Oczywiście finalnie, czy dostaniecie coś nowego, zależy od producenta roweru, a oni podchodzą do tego bardzo różnie, więc wszystko zależy od marki. Natomiast życzę Wam, żeby Wasz rower dotarł cały i zdrowy. Po tej części filmu mamy już wyregulowany, nasmarowany, wyczyszczony napęd, który działa bardzo dobrze, więc możemy zająć się kolejnymi rzeczami. Koła są kolejnym elementem, które bardzo lubią ucierpieć podczas transportu. Przy mocniejszym uderzeniu koło może się rozcentrować i będziemy mieli bicie, ale też opony, często fabrycznie nowe opony, jakie mamy oczywiście montowane w nowych rowerach, są krzywe same z siebie. Często myślimy, że właśnie obręcz jest krzywa, a opona ma bicie chociażby góra-dół, więc to też warto sobie sprawdzić. Wystarczy zakręcić kołem, przyłożyć sobie palca do obręczy i skontrolować to, czy obręcz jest wystarczająco prosta, bicie kilka milimetrów jest normalne i nie ma co świrować. Przy odpowiednim napompowaniu opony nie powinny mieć też bicia góra-dół. Jak widzicie, tutaj jest jak najbardziej ok, więc teraz sprawdzimy sobie przednie koło. Przechodzimy na przednie koło, obręcz jest również prosta, więc tutaj jest ok. Zobaczymy, jak wygląda kwestia opony. Opona zdaje się być ok, mamy minimalne bicie góra-dół na obręczy, co możecie sobie tutaj zaobserwować. Możemy spokojnie tak jeździć. O takie małe odchyły możecie być jak najbardziej spokojni, natomiast czasem zdarza się tak, że te koła są naprawdę krzywe. No i znowu możecie ubiegać się o jakąś rekompensatę z tego tytułu, chociażby zwrot środków za centrowanie kół. A same opony musimy oczywiście dopompować pod swoje preferencje, czyli naszą wagę oraz warunki jazdy. Pewnie pojawią się komentarze, że takie sprawdzanie po fabryce jest bez sensu. Otóż moi drodzy, ja rocznie składam spokojnie ponad setkę rowerów z kartonu i naprawdę widziałem już różne dziwne rzeczy. Od niedokręconych śrub po pokrzywione koła, uszkodzone ramy i tak dalej, więc im szybciej to zauważycie, tym większa szansa, że producent rozpatrzy waszą reklamację pozytywnie i otrzymacie z tego tytułu rekompensatę, nowe komponenty, jak zwał, tak zwał. Tam też pracują ludzie, a błędy to rzecz ludzka i myślę, że tyle wystarczy powiedzieć. Warto też sprawdzić dokręcenie wszystkich śrub. Wiadomo, że nie każdy, kto kupuje rower, ma klucz dynamometryczny, ale do rowerów karbonowych bardzo często dodawane są takie proste, można powiedzieć, że praktycznie jednorazowe klucze, którymi możemy sobie spokojnie sprawdzić dokręcenie wszystkich śrub, bo zawsze ktoś mógł się pomylić. Więc warto poświęcić trochę czasu i posprawdzać dokręcenie tych śrub, będziecie mieli spokojną głowę. Warto przyjrzeć się dokręceniu śrub mocujących kierownicę do mostka oraz sam mostek do rury sterowej amortyzatora. Korzystając z okazji, sprawdźmy też dokręcenie kół, jeżeli macie sztywne osie, jeżeli szybko zamykacze, też warto sprawdzić, czy są odpowiednio mocno dociśnięte. Sprawdźmy też, czy zaciski hamulcowe są dobrze dokręcone, bo często zdarza się tak, że są właśnie słabo dokręcone. A hamulce w rowerze muszą być sprawne w 100%, z tym nie ma żartów, to jest wasze bezpieczeństwo. Warto też przyjrzeć się amortyzacji, jeżeli na pokładzie waszego nowego sprzętu znajdują się bądź znajduje się jeden amortyzator powietrzny. Jeżeli są to amortyzatory marki RockShox, warto zrobić serwis zerowy, bo niestety RockShox daje bardzo mało oleju. Możemy je zatrzeć szybko, a tego nie chcemy, bo to droga zabawa. Warto pamiętać o odpowiednim napompowaniu, nigdy nie będą fabrycznie napompowane pod was. A ile i jak pompować, z pewnością znajdziecie w różnych artykułach na Google, jest tego bardzo dużo. A jeżeli nie dostaliście pompki do amortyzatorów I jej osobiście nie posiadacie, podjedźcie do najbliższego serwisu. Myślę, że taka usługa nie będzie nic Was kosztować. Hamulce, czyli podstawa bezpieczeństwa w naszym rowerze, warto tutaj zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, jeżeli macie taką naklejkę, możecie od razu ją usunąć, no bo mówi ona o tym, żeby nie dotykać tarcz po hamowaniu, bo są bardzo gorące. Prędzej czy później ona i tak się stopi i pozostawi po sobie niefajny ślad, który będzie ciężko usunąć, więc warto zrobić to od razu. Warto oczywiście też sprawdzić to, czy hamulce faktycznie hamują, nie ma nigdzie wycieków. Czasem zdarza się tak, że przewód się gdzieś przerwie, rozszczelni, no i po naciśnięciu klamki hamulcowej koło się nie zatrzyma, więc to sobie sprawdzamy na początku. Ostatnią ważną kwestią dotyczącą hamulców jest ich dotarcie, no bo musimy odpowiednio dotrzeć klocki z tarczą, żeby hamowanie było mocne i skuteczne. Są różne szkoły tego, jak dotrzeć hamulce. Według mnie wystarczy zrobić 2-3 km, nie używać maksymalnej mocy hamulca, tylko co jakiś czas, co kilkadziesiąt metrów, spokojnie sobie stopniowo, coraz mocniej z biegiem tych metrów hamować, aż do dotarcia. Ale mówię, są różne szkoły, więc wystarczy przez pierwsze kilometry nie hamować na maksa, tylko robić to stopniowo i po tych kilku kilometrach wasze klocki z tarczą będą świetnie dotarte. I przy okazji sprawdzania hamulców sprawdźmy sobie dokręcenie tarcz. Warto też zastanowić się nad tym, czy może nie chcielibyście okleić ramy bądź zabezpieczyć lakieru w jakiś inny sposób. Oczywiście rower ma jeździć, a nie wyglądać, ale kupując sprzęt za duże pieniądze, chcemy też, żeby jak najdłużej wyglądał dobrze. Czy to w kwestii późniejszej odsprzedaży, czy chociażby po to, żeby cieszył nam oko. Czasem zdarza się tak, że rowery w tym miejscu nie mają osłony i kiedy spadnie nam łańcuch, poharatamy tutaj cały lakier, więc warto sobie taką osłonę dokupić. Jeżeli nie mamy jej fabrycznie, to jest bardzo mały koszt. Jeżeli nie mamy fabrycznie zabezpieczonego też spodu ramy, również warto kupić sobie taką gumową nakładkę bądź plastikową, jak kto woli, bo większość kamieni, która będzie wyrzucana spod kół, będzie właśnie trafiać ten spód ramy, więc takim prostym gadżetem możemy sobie zaoszczędzić dużo nerwów. Możemy po prostu skutecznie chronić ramę i okolice suportu od spodu. Nasz rower jest już sprawdzony, wszystkie niedociągnięcia zostały poprawione. Na koniec warto zrobić jeszcze kilka rzeczy. Są to już rzeczy indywidualne, więc każdy ustawi je pod siebie, chociażby ustawienie położenia siodełka. Każdy lubi mieć inny kąt. Tak samo kąt pochylenia klamek hamulcowych i manetki przerzutki. To musicie ustawić pod siebie tak, żeby było Wam wygodnie. Mniej więcej w taki sposób sprawdzam nowe rowery z kartonów. Jeżeli Wy jesteście na kupnie roweru, to dajcie mi znać w komentarzu, co planujecie bądź co już może zamówiliście i też chętnie poczytam Wasze doświadczenia z wyciąganiem nowych rowerów z kartonów, co tam było uszkodzone. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej!